No, dzień dobry. Właśnie wyszedłem na podwórko. Trochę kropi i mały deszczyk. No, wyszedłem do domu, bo Krzysiek non stop przyklina. Głupoty gada. Zobaczyć. O. Tu powieszę. Wodę nastawiłem. Tu nie sechnie. A te wypiorę. Sami widzicie, jak to jest. No, ziemniaczki obiera, nic obiera, ja sobie zamówię obiad. I flaki sobie zamówię. Niech on nagrywa takie rzeczy, wrzuca na swój kanał. Mleczny Człowiek. To jego kanał jest. A mój kanał ja muszę pilnować. A. Zaraz idę myć się. Niedziela. Deszcz nie pada, padał wcześniej. Sami widzicie. To ja mam dobry charakter, że jeszcze w taki sposób. A teraz jak będę lajty robił, to będę zbierał na wesele. Zasią Basią.
Dzień dobry, panie Wojtku!
Dzień dobry. Ja, ja was nie nagrywam, tylko...
Dzień dobry.
My z Lublina!
Przyjechaliśmy do Olsztyna, panie Wojtku.
A, co wczoraj byliście, tak?
Nie, my dzisiaj przyjechaliśmy. Jak tam, panie Wojciechu?
Nagrywam teraz film. Wczoraj lajta robiłem.
Lajta pan robił?
No.
Jak dużo ludzi było na lajcie?
Na, na jednym zarobiłem tysiąc dwieście.
O kurwa.
A, a na drugi wieczorem robiłem prawie trzysta złotych.
Kurwa, to ja cały tydzień muszę pracować dopiero.
<laughs> Ale ja was no, nie nagrywam. Mo, możecie po prostu, mogę was pozdrowić na swoim kanale.
Nie, to bo... O, super. A możemy zdjęcie z panem zrobić?
No pewnie.
Tak? To podejdzie pan do bramki?
To ja ci zrobię.
To...
O tutaj o lepiej.
Dobra.
O.
To ja sobie okulary tylko wezmę, dobra?
<laughs> Kurwa co? Kurwa po motor przyjechaliśmy i chuj.
Nie kupiliśmy, kurwa, motoru.
<laughs>
Zrób zdjęcie.
Dobra, dawaj, teraz ja. Kurwa, ja nie wierzę, że ja tu jestem. Tu, tu...
A mogę, mogę was pokazać w okularach.
Przyjechaliśmy?
Nie, nie.
No lepiej nie właśnie, bo zaraz będą gadać
Kurwa, pierdolić.
Tak.
widzowie głupoty.
Przyjechaliśmy po motor, ale gość chuja nas zrobił i nie kupiliśmy. Hmm.
No dobra, to co? Jedziemy.
Dzięki.
Krzysztof, jak tam?
Ziemniaki obie-, obiera.
No.
A co on musi coś robić? Ja nie za wszystko nie będę płacił.
No pewnie, że tak.
Ja.
Co on sobie myśli, nie?
O, wiśnie czy co to?
Tak.
Bo to kompoty.
Na
Dobra, major.
Trzymaj się, major.
razie, trzymajcie się. No pozdrawiam was i wasze rodziny. I żony macie?
Dobra. Po, pozdrów na live Cezarego i ja.
A żon, żony macie?
Mamy.
Mamy Monikę, kiedyś ci wysłałem donate'a z Moniką. Pokazać ci Monikę?
No możesz pokazać.
Ty live'a robisz teraz cały czas?
Ba, ba... Nie, nagrywa.
A.
Nie, nagrywam kamerą.
Pokażę ci jaka szprycha. Patrz jaka chu...
No, ja pierdzielę, fajna.
<laughs> Siarby, nie?
<laughs>
<laughs>
Dobra szprycha.
Dobrze można ten żądlić. <laughs>
<laughs> Na razie, major.
Dobra, na razie, major.
No, trzymajcie się.
Trzymaj się.
No właśnie widzowie przyjechali, chcieli motor kupić. <clears throat> Ale słyszeliście, nie chcieli. Dobra, to krótki, chłodny jest. Idę, o, o, kapcie, o, idę sobie myć się teraz i ogolę się.